Serdecznie witam w tym zimnym, ale dalej szczęśliwym poniedziałku. No nie możemy się spotkać w środku, wiemy, że te covidowe przepisy nas mocno ograniczają, ale sądzę, że ten kontakt bezpośredni żaden internet ani inny wpis nie zastąpi. W związku z tym na żywo chciałbym jeszcze raz powiedzieć o tym, że od piątku oficjalnie, staraliśmy się o to oczywiście dużo dłużej, ale od piątku oficjalnie nasz klub przyjął nazwę Enea Zastal B C Zielona Góra. I może to jest taka zmiana, która w tym naszym natłoku różnych informacji nie jest tak ważna. Natomiast dla nas jest to olbrzymia zmiana, dlatego że tak naprawdę pozostaje w nazwie jeden sponsor. Jest to sponsor firma Enea, jeden z globalnych graczy, jeżeli chodzi o rynek energetyczny, przede wszystkim też nie z Zielonej Góry. I z tego chyba najbardziej się cieszymy, dlatego że zawsze ten sport nasz zielonogórski od kilkudziesięciu lat był zasilany przede wszystkim przez pieniądze nas, kibiców, przedsiębiorców, miasto, województwo, ale wszystkie te pieniądze pochodziły stąd, z tej ziemi. Natomiast to jest pierwszy raz, kiedy udało się w bardzo ważny dla nas projekt, ale także, także dla firmy Enei udało się pozyskać pieniądze z zewnątrz, które zasilą nasz sport po to, żebyśmy my jako, jako środowisko koszykarskie mogli się rozwijać, żebyśmy realizowali swoje marzenia. Na pewno za, za, zapracowaliśmy na to ciężką, ciężko, tak, nie chcę się powtarzać, ciężką pracą, ale za, zapracowaliśmy, dlatego że jesteśmy z firmą Enea od wielu lat, od pięciu co najmniej. Ta nasza, to nasze zaangażowanie we współpracy rośnie z roku na rok, natomiast teraz osiągnęło już ten maksymalny poziom, no bo więcej niż sponsorem tytularnym w nazwie już by mieć nie można. Ważne też jest dla mnie to, że ten rok covidowy jest bardzo trudny. Zdajemy sobie sprawę, że dalej gramy bez kibiców, dalej nie możemy normalnie funkcjonować, dalej są ograniczenia, dalej jest bardzo trudno, jeżeli chodzi o finanse, pozyskanie finansów, ale także koszty, które są olbrzymie, wszelkiego rodzaju badania. Kiedyś ostatnio robiliśmy nawet takie zestawienie, teraz to wzrosło, ale w grudniu to było ponad dwieście badań, które musieliśmy zrobić dla naszej drużyny i wszystkich wokół. To są olbrzymie koszty i w związku z tym zawsze y, taka pomoc w tym momencie liczy się nawet nie podwójnie, tylko jeszcze więcej. I oczywiście możemy mówić, że kto jest autorem tego sukcesu, tych autorów, jak zawsze sukcesu jest, jest wielu, natomiast jest ze mną Pan Jerzy Materna, poseł nasz ziemi, ziemi lubuskiej, ale tu z Zieloną Górą od zawsze, którego udało mi się zaszczepić i zarazić, bym powiedział wręcz. Kiedyś mówiono, że jeden z prezydentów za, zarażał odrą, a ja bym powiedział, że zaraz, za, zarażam koszykówką. I w związku z tym yy, myślę, że pozyskałem także pana posła nie tylko jako, jako super człowieka, który, który się interesuje sportem, ale także jako działacza. Będzie w naszej Radzie Nadzorczej. Cieszę się z tego bardzo, bo szczerze powiedziawszy, dzisiaj wszystkie ręce na pokład, dlatego że trzeba pomóc klubowi, trzeba pomóc nam wszystkim, środowisku koszykarskiemu i wszystkie ręce dzisiaj liczą się bardzo mocno. Kilka słów?
No, dziękuję. Tak, pan Janusz mnie zaraził, nie ukrywam. Od wielu lat się znamy, ponad dwadzieścia lat mogę powiedzieć, dzisiaj znamy się, a tak naprawdę już koszykówką interesuję się od kilku lat. I, i jeszcze chodziłem, na, jak byliśmy w pierwszej lidze, potem przyszła Ekstraliga i potem taki odp- odpalenie, <laughs> że same sukcesy. I cieszę się, że udało się takiego pozyskać sponsora. Nie było to łatwe. Dwóch prezesów, z dwoma prezesami rozmawiałem na ten temat, pan Kowalik i pan teraz Szczeszek. Jest finalizacja tego, to było stopniowe wejście, taki naprawdę już wysoki pułap, gdzie można powiedzieć, jakby poprzedni tytularny sponsor taki, takie środki przekazywał, to by na pewno klub dzisiaj by był trochę na pewno lepszej kondycji. Ale cieszymy się z tego, że, że, że te udało się podpisać w tak naprawdę trudnym czasie. Nie ukrywajmy, Enea nie jest jakiś potentatem, który na, na rynku gromi. Jest to jedna z większych firm, ale nie największa, a ma przecież wiele lokalnych, yy, podłączone jest do wielu województw, jak Szczecin, lubuskie, po, poznańskie, bydgoskie, więc to, to jest wiele województw, a nam się udało mimo wszystko uzyskać naprawdę dobry kontrakt. Mam nadzieję, że, że na tym jeszcze nie powstanie, że będą jeszcze jakieś dodatkowe bonusy za to, co robi dzisiaj Ene, klub Enea Zielona Góra. Naprawdę wspaniałą promocję. Walczymy teraz o to, żeby ten przekaz był na wyższym szczeblu. Mam nadzieję, że się może uda zarazić chociażby Ligę V T B, żeby była w polskiej telewizji T V P Sport. Nie ukrywam, że od pewnego czasu zarażam pana prezesa Kurskiego. Nie jest to proste, ale, ale nic nie ma w życiu prostych rzeczy. Tym bardziej, że mówię, klub potrzebuje wsparcia, potrzebuje kasy. Dzisiaj bez kibiców jest bardzo trudno, naprawdę bardzo trudno. Firmy też ma, borykają się z problemami i nie jest to łatwo. Tym bardziej dlatego telewizja, telewizja powinna przyjść z taką pomocą by promować, no, żeby kibice mogli oglądać i, i w jaki sposób, no, powiedzmy, płacimy dzisiaj abonament i, i, i powinniśmy też trochę, żeby przeszło też na to, żeby jednak telewizja puszczała i to będą na pewno wtedy, będzie, będzie łatwiej to wszystko pokonać. Nie, nie, powiem tak, nie mówię koniec, bo od jakiegoś czasu pracuję nad takim nowym projektem, zobaczymy, jest dobra faza wstępna, będziemy próbować w jakiś sposób jeszcze nie zakończyć na tym, żeby ten klub mógł funkcjonować i na takim poziomie to potrzebuje jednak środków. Mam nadzieję, że miasto, i tu proszę też miasto o to, żeby pomogło w tym roku, bo jest początek i, i, i pomogła w funkcjonowaniu tego, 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 tej działalności. Tym bardziej naprawdę są wspaniałe wyniki. Jutro mamy mecz kolejny i mamy nadzieję, że przyjeżdża przecież Toruń i, i odwieczny rywal i mam nadzieję, że, że, że się uda uzyskać fajny wynik i to będzie zachętą do tego. Proszę, apeluję do pana Janusza Kubickiego, by, by pomógł i naprawdę podszedł do tego, że zgoda buduje, a, a wszystkie takie konflikty niepotrzebne, w ogóle nie wiem, gdzie jest ten konflikt, bo wiem, że prezes tutaj zaprosił pana prezydenta na spotkanie i, i mam nadzieję, że przy tym spotkaniu da się wszystko wyjaśnić do, do bólu, te wszystkie niejasności i, i po to, żeby funkcjonowało, bo przecież naprawdę dzisiaj w Polsce coraz więcej ogląda koszykówkę. Koszykówka przez działanie też i, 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 i zespołu, reprezentacji Polski ma coraz lepsze wyniki. Ostatnio udało się wygrać przez Hiszpanią, pokazywała to polska telewizja i mam nadzieję, że to jest taki początek tego, że, że wchodzimy na ten wyższy pułap. Potrzebne są sukcesy międzynarodowe i tak samo tutaj V T B, przecież to jest świetny produkt i warto by promować. Przy okazji też mam nadzieję, że po następnych latach będzie lepiej i gospodarka ruszy też w kierunku Rosji, bo trzeba współpracować i tutaj wiele firm może się promować przy tym i z korzyścią dla, dla koszykówki. I tak to widzę, że przecież koszykówka V T B to druga w Europie, po Hiszpanii, piękne kluby, duże, duża promocja. Jeszcze raz dziękuję za to dzisiejsze tu spotkanie. Mówię, jestem posłem z Zielonej Góry, kocham Zieloną Górę, pomagam miastu Bardzo mocno pomagam. Teraz też mam nadzieję, że się uda duży dla miasta e, sfinansować to na etapie parkingu tutaj przy Podgórnej. To jest e, na trzydzieści trzy miliony złotych i robię wszystko, żeby miasto uzyskało te środki, które pomogą, a też mam nadzieję, że pan Kubicki się zrewanżuje i pomoże temu klubowi, bo uważam, że zasługuje na to i, i chcemy wszyscy oglądać, a nie oglądać jakiś zespół, który będzie tam walczył o utrzymanie, czy, czy w ogóle będzie w pierwszej. A może tak się stać, niestety bez środków, bez pomocy miasta nie ma szans po prostu przetrwać i to, co może musimy powiedzieć jasno, otwarcie, tym bardziej, że kibiców nie ma i, i nie ma tych ponad dwóch milionów złotych, które by do kasy wpływało, nie ma ich. Trzeba to w jakiś sposób uzupełnić. Miasto musi tu pomóc i apeluję naprawdę przez wszystkich, poprzez wasze, przez media, żeby by był rozsądek, mamy nowy rok, zgoda buduje i, i, i na tym skończę. Jeszcze raz dziękuję za to, że się udało i to nie będzie na pewno końcowy sukces, bo będzie na pewno, ale jeszcze to potrwa. Cztery lata budowaliśmy to, co się teraz stało i mam nadzieję, no jakiś pół roku, rok będzie coś lepszego. Jeszcze.
Panie pośle, jak pan zdradzi, co to może być? Wiem, że konkretami nie chcecie pan, państwo mówić, natomiast, natomiast pan, pan Janusz Jasiński mówił, że to już jest wolny pułap.
No nie wiem, no na razie jest, jest, powiem tak, jest, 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 mamy dużą firmę tu w, w Zielonej Górze, to jest już naprawdę gigantyczna firma w skali kraju, P G E.
Co to może być?
Jest też P G E, w ramach P G E jest P G E Elektrociepłownia. Więc wszyscy korzystamy tutaj z ciepła i mam nadzieję, że, że uda się ten, ten, ten ciekawy projekt zrealizować, ale mówię jeszcze na tym etapie, wiem, że z centrali rozmawiałem z panem Dąbrowskim, prezesem P G E, całego koncernu i jest za tym, żeby to w tej, tej, tej formie pomóc, i, i, ale mówię, nie chciałbym jeszcze to wszystko odkrywać, ale idzie wszystko w dobrym kierunku.
Panie pośle, to tylko wsparcie dla, dopytam, bo elektrociepłownia też od wielu lat wspiera y, żużel,
Panie Januszu,
Tak, ale to jest inny poziom, to jest powiedzmy, no jest fajny, ale przede wszystkim młodzież, a, a my liczymy naprawdę jeszcze coś więcej niż, dwukrotnie <laughs> więcej niż, niż dotychczas daje Enea.
więc tutaj
I to jest, mówię, by było, służyło przede wszystkim dla rozwoju. To jest przede wszystkim chcę stawić też na młodzież, na, na lepsze uprawianie sportu, lepszy, na wyższym poziomie może trenerów, żeby tu mamy przecież wspaniałe warunki, mamy uczelnię, możemy tu za, zaklimatyzować tą, tą dojrzałą młodzież i by więcej Polaków brało udział w koszykówce, bo ja tak patrzę i to mówiliśmy nieraz, Słowenia, dwu, dwumilionowy kraj, a była niedawno mistrzem Europy, więc y, mamy co robić i tutaj przede wszystkim szkolenie, szkolenie, mamy dobrą przecież i tu salę C R S i obok też wybudowana fajna do uprawiania koszykówki, więc zaplecze jest, mamy uczelnie, mogą się uczyć, szkoły, wszystko. I tutaj właśnie w tym kierunku ma iść. Większą, większe szkolenie i szukanie tych, tych perełek, bo nie ma niestety Polak, za dużo Polaków, którzy by byli na dobrym poziomie, takim europejskim. I to, co zrobiło się w siatkówce, można to naprawdę wiele, kilka lat i możemy mieć siatkówkę tak, że, że na takim poziomie jak i koszykówka. Przecież naprawdę N B A i patrzymy na poziom innych krajów, mamy co, do czego dążyć i to jest właśnie ta przyszłość, to, to są środki potrzebne i chcemy to realizować, tak?
A panowie, a o ile Enea dała więcej pieniędzy, czy da więcej pieniędzy niż poprzedni sponsor tytularny? Bo wiem, że kwotami nie chcecie mówić, ale trzykrotnie.
Uuu, trzykrotnie można powiedzieć ponad. Ale powiem tak, proszę?
Czyli kwota około miliona złotych? Czy to jest kwota około miliona złotych?
Nie wiem, no na pewno.
A jak pan powiedział trzykrotnie?
Na pewno już tak coś tam jest, tam są zera i dużo zer <laughs> i, i, i coś jest. No naprawdę super. A tu jeszcze liczymy też większe e, środki, i, i, ale to w innej formie będzie, mam, mówię, przy współpracy miasta to oczywiście się musi odbyć, bo bez, bez tego po prostu się nie da.
Panie... Mhm.
Bez, bez współpracy miasta to się w ogóle tu nic nie, nie da zrobić.
No, chcielibyśmy, żeby mimo tego covidowego roku potraktowano nas podobnie jak w latach poprzednich. Zdajemy sobie sprawę, że każdy ma problemy, my też mamy problemy i też, tak jak kiedyś nawet powiedziałem, jeżeli jest budżet mniejszy, to wiadomo, że możemy albo musimy zmniejszyć także wydatki na sport, ale to adekwatnie, czyli jeżeli jest budżet dziesięć procent, to może i, i wydatki dziesięć procent, jeżeli budżet jest mniejszy o dwadzieścia procent, to o dwadzieścia procent, tak? Żeby nie było tak, że jedni dostaną tyle samo, a drudzy nie dostaną wcale, bo, bo tak naprawdę to nie służy na, na dłuższej mecie nikomu, dlatego że bardzo trudno się coś buduje, bardzo łatwo coś zniszczyć. Ja myślę, że tu pan poseł bardzo fajnie powiedział, że koszykówka przez lata, mi się wydaje zawsze, ja nie pamiętam od, od najdalszych lat, żeby ona różniła społeczeństwo Zielonej Góry, żeby nas różniła też z innymi miastami wokół, nigdy ona nie antagonizowała, wręcz nawet mówiło się, że to jest sport ludzi takich, nazwijmy trochę, e, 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 trochę, no nie chcę powiedzieć spokojniejszych, ale jednak spokojniejszych, którzy bardziej y, y, są też y, koncyliacyjni. W związku z tym myślę, że, że powinniśmy się dogadać. Myślę, że jesteśmy gotowi się dogadać. Myślę, że tu nie, nikt nie powiedział za dużo jeszcze i, i my zawsze możemy przeprosić, jeżeli coś powiedzieliśmy. Coś, czy ja powiedziałem osobiście, bo wiadomo, że wszystko zawsze spada na mnie, ale to jak zawsze się śmieję, nie, że medale są nas wszystkich, no a długi są J J-a. No więc w związku z tym, no tak już jest, nie? No, Ja myślę, że, że to jest to, co się dzisiaj dzieje w koszykówce, to, co się dzieje w, w ogólnopolskiej koszykówce, to, co się dzieje z wielkimi sławami wielkich drużyn, które, które mają olbrzymie problemy, przede wszystkim sportowe, ale one wynikają moim zdaniem z też z pewnej modelu zarządzania, tak? No bo generalnie we wszystkich działach gospodarki ktoś musi za coś odpowiadać, tak? Ktoś musi w timingu podejmować decyzje i mi się wydaje, że to, dlaczego mamy sukcesy, to nie dlatego, że jesteśmy jakoś wybitnie uzdolnieni, tylko dlatego, że nigdy nie baliśmy się podjąć ryzyka. Zawsze szliśmy, jak to mówię, na całość i, i oczywiście z konsekwencjami, ale pytanie na, na końcu, co tak naprawdę w życiu się liczy, tak? Czy, czy mieliśmy tą Euroligę naszą przysłowiową odmówić, powiedzieć nie, nas na to nie stać, my tam nie pojedziemy, my nie powalczymy z Hiszpanią, nie powalczymy z, z Barceloną. Myślę, że ludziom, szczególnie mieszkańcom Zielonej Góry, nie wolno tego zabrać. To jest ich klub, ich projekt i co jest najważniejsze, bo ja tak powiem, przez lata działam i, i myślę, że najważniejsze jest jednak to, co nam się udało zrobić i jakbyśmy zrobili takie podsumowanie tych dwudziestu lat, to jesteśmy, można powiedzieć, naprawdę w dobrym miejscu. I jeszcze co, co na koniec powiem, na koniec powiem, że przede wszystkim hmm, chyba powinniśmy być wszyscy dumni, bo naprawdę, nie wiem, może macie inny pomysł, ale ja nie znam dziedziny życia, żadnej, w której Zielona Góra by mogła się mierzyć, nie wiem, z Moskwą, z Barceloną, z Atenami czy Stambułem, gdzie moglibyśmy czasami walczyć jak równy w równi, nie mamy takiej dziedziny. I szczerze powiedziawszy, może to nas najbardziej przeraża, tak? Żeśmy zaszli w Himalaje i w tych Himalajach niestety, no, jest ciężko, no ale sprowadźmy tą drużynę na tą bazę niżej, yy, razem dokonajmy pewnych zmian, jeżeli trzeba. Natomiast naj, najważniejsza kwestia, tak? Przecież to nie chodzi o mnie, nie chodzi o pana, nie chodzi o pana posła, chodzi o mojego wnuka, jednego czy drugiego, którzy dzisiaj biegają za piłką i to jest dla nich życie i oni naprawdę, dla nich mecz jest najważniejszy, piłka, spodenki, ten trykot, który mama im pierze, bo to jest coś, po co, po co my tak naprawdę to robimy.
Czy poza deklaracjami są jakieś konkrety, czy pan chce się albo chciał się spotkać z prezydentem Januszem Kubickim?
Właśnie, czy jest odpowiedź Urzędu Miasta?
Czy jest jakiś konkret, bo mówimy cały czas o deklaracjach, że chcecie, że chcielibyście. Czy jest jakiś konkret? Bo ja słyszałem od pana prezydenta, że w styczniu druga połowa jesteście umówieni na ten radiowóz.
To znaczy, generalnie jest tak. Ja myślę, że to jest trochę Trudne przy dzisiejszym stanie rzeczy, żeby kogoś, komuś, komuś narzucić swoją wolę. Tak? To znaczy, my nie chcielibyśmy narzucić nikomu swojej woli i rozumiem, że to spotkanie nastąpi wówczas, kiedy pan prezydent znajdzie na to czas z jednej strony, a z drugiej strony, kiedy może też zrobi pewien, nie wiem, taki sobie wewnętrzny reset, bo, bo, bo tak naprawdę my, yy, yy, i to powiem z całą stanowczością, nie mamy, nie czujemy się winni jakiejkolwiek złej e, rzeczy. Mamy swoje grzechy, te grzechy są sprzed lat, spłacamy długi, realizujemy pewien projekt, który wspólnie zrobiliśmy, nie odstąpiliśmy od niego nawet na centymetr. Jest ciężko, ale da, dajemy radę, a jeszcze to, że nam ufają ludzie, którzy, tak jak chociażby e, koncern Enea, którzy przecież tak samo e, muszą podejmować ryzykowne czasami decyzje, ale minimalizują to ryzyko. Także ja myślę, że naprawdę e, pan prezydent został przez niektóre osoby wprowadzony w błąd i to powiem szczerze i szkoda, że nie mogę to osobiście mu wyjaśnić.
A czy ta odpowiedź na to, na to spotkanie, o którym pan cały czas mówił, jest, tak? Tak już konkretyzując?
To znaczy generalnie jedyną rzeczą, którą mamy ustalone, to jest ustalone taki, że ja czekam na sygnał.
Na termin, tak?
Tak, natomiast póki co nie mam tego sygnału. Myślę, myślę, że teraz jest rok, początek roku, jest kwestia budżetu, jest kwestia dzielenia budżetu, konkurs został ogłoszony dla sportowców, nazwijmy to dzisiaj, tam o, o ile pamiętam, około trzech milionów osiemset chyba dla, dla sportów innych. Myślę, że też będzie dla sportów tak zwanych kwalifikowanych. Myślę, że to już jest niedługo. Myślę, że nasz bratni klub żużlowy tak samo będzie za chwilę potrzebował pieniędzy, bo niestety mo- możemy tutaj mówić ile chcemy, ale jeżeli chcemy mieć klub na jakimś tam poziomie, to niestety, albo stety, bo uważam, że to jest z przyjemnością wydawane pieniądze na projekt, który się broni, który zdobywa medale, który jest, wie pan, no tak jak powiedziałem, możemy się chwalić godzinę, ale to nie chodzi o to, co my powiemy, tak? Pytanie jest, jak nas widzi świat i czy z daleka nie widać czasami lepiej, bo nie widać szczegółów.
Panie Januszu, a jeżeli chodzi jeszcze tylko o Radę Nadzorczą, tutaj dopytam, to już się stało w zasadzie, że pan poseł Jerzy Materna już jest członkiem Rady, czy za chwilę będzie kiedy ewentualnie i czy też to wejście do Rady Grzegorza Potęgi jest nadal aktualne, czy to coś tutaj się zmieniło, jeżeli o to kwestię?
Tak jest. To znaczy,
Ja dołożę, czy ktoś będzie z miasta, czy na razie nie wiem.
O.
to znaczy powiem tak, liczba jest ograniczona, jest kilka osób, które są i które no, pracują ciężko na, na, na rzecz klubu od wielu lat.
Powstało jedno wolny, jeden wolny wakat i ten wakat, tak jak powiedziałem, przyjął, nazwijmy to tak, nasze zaproszenie do Rady Nadzorczej pan poseł Materna. My musimy teraz zrobić walne. Walne to jest ogłoszenie, to są wszelkiego rodzaju formalności, to się, to się gdzieś tam przygotowuje, dzieje. Też od razu powiem, zakończyliśmy rok. Będziemy mieli niedługo wyniki, którymi się też pochwalimy, tak, żeby wszystko było czarno na białym widoczne. E, e, e. Źle to zabrzmi, ale przynieśliśmy zysk za zeszły rok. Oczywiście ten zysk jest po to, żeby realizować stare zobowiązania, tak, no bo generalnie z czegoś to trzeba spłacać. Natomiast y, chciałem powiedzieć, że sytuacja jest finansowa, jest pod kontrolą, mamy pełen, nazwijmy, przegląd sytuacji, te wszystkie baty, inne informacje, które do, dochodzą z różnych stron, one są u nas już dawno przewidziane w tym naszym biznesplanie. Oczywiście e, pojawiają się i zawsze się mogą pojawić jakieś nies- niespodziewane wydarzenia. Mam nadzieję, nie, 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 nie tak złe jak w innych klubach. Natomiast myślę, że tu z naszej strony na tyle, na ile spółka jednak akcyjna, jednak rządząca się pewnymi prawami musi i może udzielać informacji, takie informacje udzielamy.
Czyli z miasta nikogo w Radzie Nadzorczej na razie nie będzie w najbliższym czasie.
Znaczy na razie nie ma żadnej, nie ma, znaczy był jedno miejsce, no wie pan, no też trochę tak jest, jak to w życiu.
Bo nie ma po prostu miejsca, tak?
Myślę, że nigdy się nie mówi nigdy, natomiast no mówię, jaki jest stan na dzień dzisiejszy.
Chętnie, jak, jak będzie chciał, to ja mogę ustąpić w każdej chwili. Nie ma nic.
Panie Januszu, mam jeszcze jedno pytanie, może nie do pa-, może nie do pana akurat, natomiast yy, w E K R S-ie można sobie sprawdzić tam wszystkie te
Akurat pana nikt nie chciał.
Tak.
zestawienia, sprawozdania.
Tak.
Nie brakuje sprawozdania finansowego yy, spółki Grono, jeżeli chodzi o okres od dwa tysiące pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Być może pan będzie potrafił odpowiedzieć, dlaczego tego sprawozdania brakuje?
No, znaczy wie pan co, to jest...
Czy to nie jest pytanie po prostu do...
Nie, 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 to znaczy ja z miłą chęcią, dlatego że nasz rok obrachunkowy jest od czerwca do czerwca, w związku z tym ostatnim zakoń-, zakańczanym rokiem jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego, więc żeby ten, to sprawozdanie mogło się pojawić w sądzie, to jest na to statutowy, znaczy statutowy, ustawowy termin do końca grudnia powinniśmy to zrobić. Jako że jest COVID, terminy są wydłużone bodajże o trzy miesiące. No i do końca marca w związku z tym musimy takie dokumenty złożyć. Teraz jest to, tak jak powiedziałem, w, w audycie, w badaniu bilansu, który był co, co roku wykonywane, teraz jest skończone. Tak jak powiedziałem, na, na gorąco trochę przynieśliśmy dochód I, i, i to na pewno też od razu chciałem powiedzieć, żeby to nikogo nie zmroziło, tak? No bo spółka akcyjna nasza, która ma w statucie wpisany tak zwane działanie no profit, dzięki temu mamy też, mamy też pożytku publicznego, mamy też dotacje, no bo to też trzeba powiedzieć, że miejskie dotacje są, odbywają się na zasadzie rozliczenia, to znaczy to nikt nam nie daje pieniądze, tak po prostu daje, tylko my musimy je rozliczyć, musimy przedstawić faktury, nigdy to nie mogą być faktury przeterminowane, zawsze to muszą być faktury z terminem i z okresu, kiedy ta dotacja jest rozliczana, tak? To też od razu powiem, że bo tam różne rzeczy słyszymy. Więc w związku z tym no, my prowadzimy firmę od dwudziestu lat, ja też swoje firmy prowadzę. No oczywiście y, chciałoby się wiedzieć wszystko o każdym biznesie, natomiast no, to też jest trochę know-how, to też jest trochę nasza wiedza, którą myśmy po dosyć ciężką pracą i, i dosyć drogim, drogą nauką wypracowali. Także będzie wyniki takie końcowe, sądzę, że będą, to jest przestrzeń dwóch, może trzech tygodni, tak, kiedy będzie zbadany bilans w pełni, dostanę raport biegłego i wtedy będziemy mogli spotkać się, porozmawiać. Inaczej, no, zachęcam was teraz, czy będziemy mogli, no to chyba że znowu na dworze.